Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. I w tym filmie okrywam do końca tą palmę, bo dokończyłem budkę tak, jak być powinna. No i co? Widzicie, stoi dęba, jak ją trzęsę. I teraz tak, co poprawiłem? Przede wszystkim dałem wszędzie takie deski i kątowniki, jak widzicie, kątowniki, takie malutkie deski. Plus te deski są jeszcze przykręcone o tak, od tyłu, nie? Że każda deska jest stąd tu, stąd tu i tak dalej, i tak dalej. Więc to, plus jeszcze oczywiście te kątowniki malutkie. Ale naprawdę malutkie są. No i to stoi wreszcie tak, jak powinno. No i co, mam już tutaj zasilanie. Zasilanie sobie wziąłem z tej łódki. Generalnie co, samo zasilanie to idzie tam. O, tam gdzie jest ten kabel spod tarasu. Widzicie? Tam. Ono idzie sobie pod ziemią, tam bokiem. Do szklarni, ze szklarni tutaj, do lampek każdej. Plus jedna lampka jest rozebrana w największej budce. I z tej budki idzie rozgałęziacz do każdej z budek. Generalnie tak, tylko ta budka i ta budka mają termowentylator. Te dwie mniejsze mają jedynie lampki choinkowe. No i co? Termowentylator. O taki zwyczajny. Wezmę najpierw chyba ten termostat. To jest w ogóle termostat z odzysku. On był u mnie przez rok w szklarni. Przez cały sezon zimowy. No i co? Widać trochę. Zobaczcie, tu jest białe. Tu jest żółte. Bardzo mu się zmienił kolor przez słońce. Właściwie to przez światło UV, nie tyle co samo słońce. I teraz tak, termostacik zaraz sobie przykręcę tutaj. Farelka będzie tutaj na kosteczce, żeby była odizolowana od ziemi, bo wiadomo, od ziemi wilgoć i tak dalej. No a wilgoć i elektryka, elektronika, no nie fajnie. Więc termostacik idzie tutaj na deseczce. I to zaraz zrobię i do Was wrócę. Dobra. Przykręcone, jak widzieliście. No niestety wtyczkę mam dość krótką, ale starczy. Pyk.
Termostat siedzi, o, nawet grzeje. Nie wiem, na ile jest teraz ustawiony, to sobie zaraz sprawdzę. I teraz tak, termometr sobie z tej największej budki już przeniosłem z powrotem tutaj, bo ta budka według mnie jest najbardziej narażona na wniknięcie do niej mrozu. O, tutaj sobie wisi. Po drugiej stronie, bo tu będzie termowentylator, a tu jest termometr. No i właśnie tak to wygląda. Termowentylator. Bierzemy. Chwila, bo zakryło mi, ale zesztywniał kabel momentalnie. I teraz tak, termostat w termowentylatorze na maksa i na jedynkę. Plus. A sobie was postawię może. Tu mam jeszcze tego, wkrętarkę. O! Nierówne. Ziemia nierówna tutaj. No i dobra. 0,6 stopnia gdzieś jest. Słyszycie, termowentylator działa. No już się grzeje, zaraz się wyłączy. Tu jest końcówka. I tą końcówkę sobie zaraz wam pokażę, gdzie umieszczę. O, już się wyłączył, bo dotknąłem. O. I końcówkę umieszczam sobie, o widzicie, tutaj, żeby nie dotykała nic, ale żeby była przy stożku wzrostu. Znaczy stożku, no, przy środkowych liściach po prostu. Jak najbliżej stożka wzrostu. I co? I teraz samą palmę, nie wiem, czy ją zawinąć lekko tymi trytytkami, chyba ją zawinę i do was wrócę. Dobra, ostatnie pokazanie, jak to wygląda. Palma związana, tutaj jest tak, termometr, w którym będę sobie patrzył w domu, co się dzieje w budce. To jest termostat, trytytki związana lekko palma. Farelek 2 kW, ale załączony na 1 kW, bo termostat jest tylko do 1500 W. 2,2 stopnia. Jakoś dużo, bo na zewnątrz jest na minusie na pewno. Tu położyłem zasilacz, znaczy zasilacz, no zasilacz, żeby wiecie, od wilgoci nie łapał. Jeszcze to muszę położyć, bo nie chcę, żeby cokolwiek tu leżało na ziemi, bo wiecie, jak to jest na ziemi. Dobra. No i co? I to wygląda tak. Wszystko. Cała roślina. Tak. Już wam pokazuję, jaka ma być pogoda teraz.
No więc jak widzicie, dość ciekawie będzie, no bo nam minus 8, minus 6, ale wiecie, ostatnio miało być minus 8, było minus 11. Więc ja już wolę być ostrożny. Teraz się biorę za agrowłókninę. Na początku sobie ją złapię tym takerem. Zawinę i do Was wrócę, pokażę, jak to wygląda. Udało mi się. Zajęło mi to chyba z pół godziny. Co jakiś czas łapałem sobie takerem. I na koniec też złapałem, żeby to się wszystko trzymało. No i co, sama budka jest super stabilna. Naprawdę powiem wam, kozak. W sumie to całkowity koszt sam mój dla mnie to był, nie licząc agrowłókniny i poliwęglanu, samo drewno, śruby i tak dalej, no to wyszło jakieś 145 zł. Bo niestety te deski były bardzo drogie, bo tartak mi zamknęli, to znaczy jakieś tam przerwę świąteczną jakąś tam sobie zrobili, więc kupiłem gdzie indziej w markecie. No w markecie mają przebitki na drewno już w ogóle. No ładniejsze jest, no ale to nie chodzi o to, żeby było ładne tutaj. No ale cóż, trudno, zakupione, nieważne. Jeszcze na górę pójdzie czarny stretch. Niestety agrowłóknina. Agrowłóknina jest czarna i folia też. Folię akurat mam czarną, agrowłókninę też akurat mam czarną. Dach jest biały, więc myślę, że nie powinno się to tak jakoś bardzo grzać. No nie wiem, się okaże. Ja zawinę jeszcze tym i do Was wrócę. Dobra, mamy też folię. Dwie warstwy tylko. Tu chodzi o to tylko wyłącznie, żeby nie zaciekało na boki agrowłókniny. No i tu jest tak to zrobione wszystko, że nie ma jak wsadzić ręki, przełożyć gdzieś przez tą agrowłókninę po prostu. Tyle warstw jest wystarczająco, myślę. No, więc fajnie. Myślę, że ten poliwęglan na dole to był dobry pomysł, żeby to uszczelnić od spodu, żeby nie zawiewało, no nie? Myślę, że to spoko. Spoko zamysł. No nie wiem, okaże się jak to, co z tym będzie. No i to byłoby na tyle, nie? Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.